Ech. Wiecie, czego najbardziej nienawidzę na tej platformie? Idiotów. I nie chodzi mi o jakieś osoby, co dopiero raczkują stworzeniem swojego kontentu na YouTube, ani tym bardziej o dzieciach, które jeszcze nie rozumieją, że co raz trafi do internetu, tam zwykle zostaje na zawsze. Mam na myśli takie jednostki, które nieudolnie próbują kontynuować spuściznę Zebo kropka p l. Wiecie, tego tam mniej znanego gościa, co miał wiecznie pretensje do dzieciaków za to, że są dziećmi. Idealnym przykładem takiego twórcy jest też kanał użytkownika Wstęgi. Czekajcie. Jakiś błąd chyba w scenariuszu musiał mi się przytrafić. A nie, czekajcie. Wstęgi. Znany jeszcze jako Gierki dwa sześć cztery dziewięć, kanał główny, Paradomeniusz, Boberliusz, Machei, Weli, Hatsum B, no i co najciekawsze, obecnie Malbwo.
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市里。
<laughs> Jak tam? Problem tożsamościowy has match? Dlatego dla uproszczenia będę stosować nickname, który miał jeszcze zanim wstawiłem ten nieszczęsny post na karcie społeczności, tak żebyście wiedzieli, który ma już ponad tysiąc subskrypcji. Można by pomyśleć, że to świeżo upieczony twórca, który dopiero co eksperymentuje z formą i podejściem do nagrywania. Cóż.
Na przykład oskarża ich o
<laughs> Zaraz, dopiero teraz zauważyłem. Czemu tu jest ekran i tutaj pod spodem jest drugi ten sam ekran?
brak edukacji.
I oba są, kurde, jakoś niesynchronizowane, to po pierwsze. <laughs> Czyli, że zupełnie co innego leci z tyłu, a tutaj z przodu co innego. I kuźwa <laughs> na dodatek. Eee...
To będzie ciekawe. Siema, witam. Dlatego, że ten temat jest i tak skrajnie głupi, nie będę tego przedłużać i przejdźmy do meritum. Wyobraźcie sobie takiego typowego kaszojada. No i jak to bywa, takie istoty przejawiają tendencję do śmiania się z po prostu głupich rzeczy, albo właśnie też robienia głupich rzeczy. Takie zachowania nie biorą się znikąd, bo na przykład chcą być jak swój idol, więc dla przykładu co robią? Zakładają konto na YouTube. Tak też było w moim przypadku, bo moim marzeniem z dzieciństwa było zostaniem aktorem głosowym. Więc na telefonie robiłem jakieś tam prymitywne dublaże. Powiedzieć, że było to tragiczne, to powiedzieć, że masło jest maślane. Oczywiście, że było to tragiczne, ale nawet z wiedzą, że to było bardzo kiepskiej jakości. Można było mnie winić za młodu, że robiłem takie rzeczy? No właśnie kurwa, że nie! Każdy z nas jako dzieciak robił jakieś głupie rzeczy, więc pozwólmy dzieciom być dziećmi. Ale nie, bo musi przyjść pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy i pogromca uśmiechów dzieci i powiedzieć, że no, mylisz się, pierdolisz głupoty, ogólnie to wypierdalaj.
Co z tego, że to kurwa nie dotrze to do tego dzieciaka, bo nie ogarnia rzeczywistości? No ale dobrze, zobaczmy sobie ten jego materiał w całości, co on tam pierdoli.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś zareagujemy sobie na kanał Chlebek.
Chłopie, ja już po samym początku widzę, że ty jesteś takim autorytetem życiowym, że to hit! Poza tym wcale nie widać po opisie tego konta, że no nie jest to osoba skłonna do wyrażenia swojej własnej, rzeczywistej opinii, a tym bardziej obronienia swojej tezy, bo to jest jednak kurwa dzieciak.
Jest to chłopiec, bo chłopem go nazwać nie można. Zaraz sami zobaczycie.
Doprawdy imponujące! Na, wcale bym na to nie wpadł.
Powyciechał się do mikrofonu
Oskarża ich o w ogóle nie wiem co. Ogólnie... Ogólnie to on też y, oskarża tych jakby tych wszystkich cringe'owych youtuberów, oskarża ich o ten, o jakieś kurde, nie wiem.
i powtórzył teczka teksty Griczka i Krzyżaków jeden do jednego. A więc już koniec zbędnego gadania i zaczynajmy.
Widzowie, dzisiaj porozmawiamy o nie...
Co to? To jest pokaz slajdów w PowerPoincie, nie?
I w tym momencie potwierdza się moja teza, że mamy tu do czynienia z osobą, która swojej de facto opinii nie ma. Więc taka osoba, kiedy podrośnie prawdopodobnie, to sobie zobaczy i pomyśli, ale gówno, i to usunie, bo taka jest głównie kolej rzeczy. Więc powiedz ty mi teraz, jełopie jeden z drugim, jaki był cel robienia materiału na dzieciaka, który nie potrafi się nawet wypowiedzieć? To tak jakby skopać kurwa niepełnosprawną osobę na środku ulicy tylko dlatego, bo jest kurwa niepełnosprawna. No cię pojeba...
Dla osób, które nie wiedzą, czym jest clickbait, to jest clickbait to jest nabieranie kogoś na paskudne miniaturki. Na przykład na jakimś filmie jest miniaturka, że jakaś baba się rozbiera, a, napra- a naprawdę w filmie żadna baba się nie rozbiera, nawet nie zdejmuje ubrania. No właśnie, i to są clickbaity.
Dobra, on chyba przytoczył przykład, na który by się sam złapał, tak mi się wydaje. <laughs> Bo to jest najgorszy przykład, jaki on mógł dać.
Haha, śmieszne. I to jest właśnie śmieszna rzecz, widzowie, bo Tęgi... Tęgi. <laughs> No Tęgi powiedział, że ten dzieciak by się złapał na ten clickbait tylko dlatego, bo wiecie, sam jest dzieciakiem. No i wiecie, to jest takie haha, śmieszne, bo w sumie stwierdził fakt przecież, nie? Nie, to jest żałosne, człowieku, co robisz.
Nie wiem, Jezu, krew na miniaturkach, to przecież... Co, kr... co, co mi krew? Co mi kurde krew? Przecież krew jest nawet w grach siedem plus.
P E G I siedem. W tej kategorii powinny znaleźć się gry, które zawierają dźwięki lub sceny mogące przerazić młodsze dzieci. W znakach ze, ze zna w grach ze znakiem P E G I siedem dopuszczalne są bardzo łagodne formy przemocy. Bardzo łagodne formy przemocy. Niedosłowne, nieprzedstawione szczegółowo, nierealistyczne, czyli nie może być krwi, kolego.
Kolego, zacznijmy od tego, że system PEGI jest kurwa wadliwy. Kolego. A zacznijmy od tego, że system PEGI jest kurwa wadliwy. Taki pierwszy lepszy przykład: Plants versus. Zombie.
To powinno być z definicji PEGI dwanaście. Nie wiem jak teraz, ale jak ogólnie wiedziałem, zawsze miało to PEGI siedem, więc kurwa X D. A poza tym, o czym my tutaj mówimy?
A gdyby, kurde, w jakiejś bajce spotkał krew.
Jakiej bajce dla dzieci możesz spotkać krew? Podaj mi przykład. To po pierwsze. Bo jak mówisz o bajkach i krwi, to raczej mam nadzieję, że nie masz na myśli takiego Ricka Mortiego czy takich animacji dla dorosłych. Nie dopuściliby żadnej bajki dla dzieci z krwią.
Wait a minute.
Nie dopuściliby żadnej bajki dla dzieci z krwią. Żadnej bajki dla dzieci z krwią. Rozumiesz?
Co ty, człowieku, gadasz za głupoty? Nie dość, że próbujesz pokazać siebie jako największego speca od wszystkiego, no to tak naprawdę wychodzi na to, że ty gówno wiesz i samemu nie potrafisz w research. Jako osoba, która za młodu spędziła dużo czasu przed telewizorem oglądając jakieś kreskówki czy tam bajki, masz kurwa bana na wypowiadanie się w tej kwestii. Dziękuję.
No i jak na razie to wszystko. Jak sami widzieliście, jest to po prostu chłopiec, który próbował się wybić na dramie.
A to był koleżka, który zgnoił jakiegoś dzieciaka w internecie. Gratulacje, wygrałeś życie! U mnie na kanale będziesz miał zaszczytny kąt przykładu, jak nie nagrywać takich treści. I myślę, że wyjdzie to każdemu nowemu chyba twórcy na dobre. Ja się z wami żegnam i nie róbcie takich rzeczy, bo to jest po prostu żałosne. A ja idę dalej robić materiał o Pyrkonie. Nara.